Witajcie na kanale Kulinarne Przygody. Dzisiaj będzie przepis na faworki z serkiem mascarpone. Jak zawsze na początku wszystkich widzów zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Do miski wbijamy 6 żółtek, dodajemy jedną łyżkę cukru pudru i miksujemy całość przez około 2 minuty. Po zmiksowaniu dodajemy serek mascarpone. Ja dodaję tutaj 250 g serka mascarpone, to mniejsze opakowanie. Następnie dodajemy łyżkę octu lub spirytusu, żeby faworki podczas smażenia nie chłonęły nam dużo tłuszczu. Mikser nie będzie nam już potrzebny. Teraz już będziemy ciasto wyrabiać za pomocą dłoni. 350 g mąki pszennej wsypujemy do naszej masy i zabieramy się za wyrabianie ciasta. W razie konieczności oczywiście możecie podsypać ciasto odrobiną mąki. Ciasto wyrabiamy przez kilka minut. Najlepiej wyjąć sobie na stolnicę albo na blat posypany mąką, wtedy ciasto będzie dokładniej wyrobione niż tak wymieszane w misce. A następnie za pomocą wałka wybijamy ciasto przez około 10 minut, aż nabierze nam dużo pęcherzyków powietrza. Ja ciasto sobie zwijam cały czas na pół i na pół i w ten sposób wybijam wałkiem. Im dłużej będziemy wybijać oczywiście, tym później będziemy mieli więcej pęcherzyków na naszych faworkach. Po tym czasie ciasto wkładam do lodówki, zawijamy w woreczek albo folię spożywczą i odstawiamy na około pół godziny. Ciasto możecie podzielić sobie na dwie części, połowę zostawić w lodówce, połowę wyjąć i rozwałkować. Tak naprawdę im cieńsze rozwałkujemy, tym faworki będą lepsze. Chyba że ktoś lubi grubsze, no to wtedy zostawia sobie grubsze. Ciasto mam już rozwałkowane, możecie za pomocą takiego nożyka lub za pomocą zwykłego nożyka pociąć ciasto na mniejsze takie prostokąty albo kwadraty. Na środku robimy nacięcie i przeplatamy jeden róg naszego faworka i zwijamy, robiąc taką pętelkę, przeplatając przez środek. I tak postępujemy, aż skończymy wszystkie faworki. Z tej porcji wychodzi około 50-60 sztuk. Wszystko zależy od tego, jakie duże faworki zrobicie i jak ciasto grubo czy cienko rozwałkujecie. Następnie na rozgrzanym oleju smażymy do złotego koloru. Całość posypujemy pudrem i gotowe. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, oglądajcie kolejne moje materiały, a ten i inne przepisy znajdziecie na blogu. Link podaję zawsze pod filmem. Dziękuję, pozdrawiam.